Co, proszę, husaria, hurra, Polacy! <laughs>
Dzień dobry, tutaj MaczekPolaczek. No i ostatnio aż tak się nudzę. Powiem wam, że postanowiłem e, zrobić nową serię polską w tym oto roku tysiąc czterysta czterdziestym. W tej oto gierce. Kiedyś coś tam nagrałem, ogólnie z niej, pamiętam. No i nawet dobrze się bawiłem. Teraz chyba troszeczkę więcej wiem, co mogę robić. Mm, nagrałem też kiedyś taki ciekawy filmik, gdzie wasalizuję połowę świata. Tutaj spróbuję tak grać, żebym za dobrze nie grał. Tak. No nie wiem, nie wiem jak mam to powiedzieć. Nie chce mi się podbijać całego świata. Będziemy podbijać tylko te prowincje, które będą nam potrzebne do zrobienia tego. Jak to się nazywało? Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Tu mogę jeszcze Międzymorze zrobić, ale ja wolę Rzeczpospolitą. Dobra. Nie wiem. Eee, wy chcecie sojusz, ale po co mi sojusz? Po co mi z wami sojusz, jak ja mogę was po prostu kurno zjeść? Podateczki. Badania. Gdzieś na tyle damy. Okej. Zostawmy to tak. Jak punkty technologii można przyznać? Mm-hmm. Ten, jeżeli podbijemy wszystkie nasze te, wszystkie nasze prowincje potrzebne do tego, do Rzeczpospolitej, to później będziemy rozwijali nasz kraj ekonomicznie. Zrobimy taką potęgę, że będziemy jeszcze najbogatsi. To od, od razu seria się nie skończy jak ten, jak podbiję wszystko, tylko jak będę na przykład, nie wiem, bardzo bogaty. O. W sensie moje prowincje będą bogatsze na przykład od tych w tym, od tych we Włoszech, czy we Francji, czy w Holy Roman Empire. Dobra. To więc tak. Eee, co ja miałem z tobą zrobić? A, wiem. Pyku, pyku i po cichu zaraz będzie. Mhm.
Zrekrutujmy jeszcze tu osiemset i wyślijmy ultimatum. Jako iż to jest nasz ten. To jest nasz wasal, to powinien się zgodzić. Dobra. Wchodzimy teraz na tych panów krzyżaków. Ale tak w sumie, to dlaczego miałbym mojej taktyki nie używać? Dlaczego miałbym nie wasalizować wszystkiego dookoła? Ha? Przecież to jest możliwe, tak w realu. Jasne, że to jest możliwe. Że tak się stanie. Więc why not? Mhm. Dobra, asymilacja jakoś leci. Zbieramy pieniążki. Mm. I chyba będę musiał się bić z Litwą. Stwórz Unię. Ciekawe. Nie wiem, wy chcecie może sojusz? Relacje dyplomatyczne zostały zawieszone? Ej, to chyba na sojusz, ten sojusz z Litwą to... To nie jest zbyt udany pomysł. Yy, dobra, ten, wymieramy, ale tam jeszcze z tym pieprzyć plagę. Musimy imprezować. Dobra. Zbieramy pieniążki, bo zaraz będziemy się bili z tymi panami. I teraz, teraz powinniśmy znaleźć sojusznika. Naszym potencjalnym sojusznikiem mogłaby być Litwa, ale nie będzie to Litwa. Nie wiem, was wezmę. A potem, potem ich zaatakuję. Tak, jak będą zbyt mocni. Znaczy jak zabiorą nam Gdynię albo Gdańsk. Dobra, to tak zrobimy. Poprawiamy relacje, poprawiamy, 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 poprawiamy. Czegoś nie zasymilowałem. Ciebie.
Ojej, później jak będziemy ten podbijać Podlasie, to trzeba będzie jeszcze ich cywilizować tam. Cholera. Dobra, mówi się trudno. Sporo, sporo to czasu pewnie. Sporo czasu będę musiał na to poświęcić. Okej. Stabilność prowincji. Ładnie, ładnie. Okej, przystosowywanie ten się kończy. Za chwilkę tutaj ci panowie będą skłonni zawrzeć sojusz. O, tutaj Moskwa, jak widzę, próbuje ten zrobić, że będziemy ją lubić. Ten. Ale ona musi chyba oddać wszystkie swoje prowincje, żebym ją zaczął lubić. Stwórz Unię. <laughs> I, i patrzymy, kurna się zgodzili. Śmieszne to by było, no nie powiem. Ale nie, mi na Unii z y, tym Pomorzem raczej nie zależy. Mi zależy na Rzeczpospolitej obojga narodów. Okej. No i czekam na inflację. Mam pytanie, czy ja mogę tobie mm, wysłać ultimatum? O, o takie o. Ale nie, oni są prawie że silniejsi od nas, to nie. Poczekam na inflację, spokojnie. Ciekawe, kiedy inflacja skoczy u nas. Już jest. Dobra. Robimy armię taką bez przesady, wiecie. Taka armia, armia, żeby pokonać Krzyżaka. Nie taka, żeby nam państwo rozpindoliło. Dobra. Tak. Wystarczy, wystarczy chyba. Chociaż nie byłbym taki pewien. W szczególności, że tutaj nie ma nawet tysiąca. Dobra. No i ten. A, wiem, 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 wiem. Zrobimy coś takiego jeszcze. Przygotujcie się. Wojna! Jest wojna. Lecimy na nich po całości. Po co mamy się bawić z krzyżakami?
Piękne ataki. No i lecimy. Jej. O kurna! Przebili się. O nie. Oj, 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 oj. I będzie problem. I będzie problem. Trzeba teraz tak rekrutować, żeby... Cholera. W Gdańsku. Ciekawe, ile oni w Gdańsku posiadają tych ludzi. No, ciekawe, ciekawe. Aha, jej... O, co ja robiłem? Przecież ja nie wydawałem rozkazów, bo nie miałem punktów ruchu. A nie wiem, co ja kurna robiłem, także... Dobra, bierzmy to. Bierzmy to. O, pomo- pomoże? Pomoże, pomoże mi. Ta. No, to pomożemy dla Pomorza. Bo czemu nie? Eee, ta. To na razie robimy coś takiego. Wojna, wow, wow, i bijemy ich. Śmiesznie bijemy ich. W sposób bardzo śmieszny i zabawny. Dobra. O kurna. Ten. W za dobrej sytuacji nie jesteśmy, bo krzyżacy teraz odbijają. Żeby Pomorzanie nie zdobyli terytoriów. Jak zdobędą, to będzie nie za dobrze, powiem. Bo będę musiał to odbijać. Aha, the fuck? Okej. Seems legit. Nasze. Dobra, to ten. To bierzemy hop, hop. Hop, hop. Hop. A reszta dla nich. Dla nich to będzie... Tak. To wasalem zostaniesz moim. Chyba że jest jeden warunek. Stwórz Rzeczpospolitą. Czego ja będę potrzebował? Tego o. Dobra. Okej. To bierzemy to, co trzeba. Okej. I tutaj hopa. Bierzemy. No. I wasal. Ten krzyżak.
I, i tutaj sobie może zapiszemy. I widzimy się w następnym filmie.